Format ćwiczeń, który przyjmiemy, może być formą obwodu. Ja Ci dzisiaj pokażę kilka ćwiczeń. Jako pierwsze narzędzie będzie to miniband, a także coś, czego będę mógł się przytrzymać. Proszę kogoś, żeby wysunął nogę do tyłu do biegu i uczę kogoś, żeby wypchnął bioderka do tyłu. To, co będziemy wykonywać, to proszę kogoś, żeby wykonał sobie osiem powtórzeń odwiedzenia nogi na zewnątrz. Ta noga bardzo mocno stabilizacyjnie pilnuje, żeby nie zostać wychwiana do wewnątrz. I robimy sobie dziesięć odciągnięć. Kiedy już je zrobimy, robimy sobie hop, dziesięć wspięć na palce. To oczywiście powtarzamy na obie nogi. Kiedy w tym ćwiczeniu nauczyłem kogoś od razu ruchu zgięcia w biodrze, to przechodzę sobie do tego, żeby dodać mu ciężar. Czyli drugie ćwiczenie będzie to martwy ciąg. Proszę kogoś, żeby miał ketle przy nogach. Następnie latarka ma świecić na ścianę w pośladkach, czyli wysuwam maksymalnie ciężar ciała na tyłostopie, a ketle zsuwają mi się po nogach do wewnątrz. Ludzie bardzo często lubią patrzeć przed siebie, dlatego staram się im zakomunikować, że razem przy zgięciu biodra mają podążać wzrokiem w dół, żeby przypadkiem nie zrobić prostej rzeczy, czyli nie zaburzyć sobie klatki poprzez e, przejście brody do przodu. Więc tu pilnujemy sobie tego i znowu osiem dziesięć powtórzeń spokojnie dana osoba sobie może wykonać.